Cześć, tu Złomnik. Słuchajcie, tego jeszcze nie było. Napisał do mnie typ, że ma dla mnie super mega film. Więc odpisałem mu, żeby mi go przysłał przez jakiś WeTransfer, czy tam YouSendIt, czy coś takiego. A on napisał, że nie, że może mi to przysłać tylko w taki sposób, że on to gdzieś schowa i metodą geocachingu ja sobie to znajdę. On mi poda koordynaty i rzeczywiście podał mi koordynaty w mailu. Jeszcze mi napisał wskazówkę, jak to znaleźć. I te koordynaty są 20 km od mojego domu, w związku z tym muszę teraz ruszać na poszukiwanie tej rzeczy, bo jestem tak ciekaw. Boże, zobaczcie, na jakie zadupie mnie to wywiozło w ogóle. <laughs> Gdzie ja jestem? Co to jest? Tutaj wynika z tych koordynatów, które dostałem, że to ma być tutaj. I jeszcze była podpowiedź w tym mailu, że to będzie coś związanego z gastronomią. Ale nie mam pojęcia za bardzo co, no nie wiem, co, gdzie jakieś jabłka będą leżały, czy co. Czy kurka wodna, nie wiem, zepsute mięso. Nie wiem co, serio. Dobra, przejrzyjmy się, zobaczmy, co tu jest. No tu nic nie ma, no to są same takie zarośla. Jeszcze pada taka śnieżna krupa straszna, ohydna. Jest naprawdę koszmarna pogoda po prostu. Nie, serio, nie bardzo mam pomysł. No, okolica, w którą dojechałem, nie jest zachęcająca, delikatnie mówiąc. O! O! A co to jest tutaj? Coś tu leży. Co jest to? Torba z McDonalda. To by się nawet zgadzało, że to jest to. Ale jaja. No dobra, chodźmy zrobić unboxing, zobaczymy, co tam jest. Dobra, unboxing. Najlepsza część. Zdjąłem tę folię, tam w środku były jakieś kamyki, obciążniki, coś, coś, coś. Co jest w środku? Gratulacje, panie Złominik. Uuu. Dobrze. Zobaczmy, jak to otworzyć. Jakieś śmieszne pudełko, takie trochę <laughs> postarane na 15%, bym powiedział. Ale dobra. Otwieramy to. A jeszcze tutaj trzeba, ale ktoś naprał tej taśmy tutaj. Naprawdę chyba miał nadmiary taśmy klejącej i w środku jest coś. Nie wiem, co to jest, cukierek? Fajnie, jakbym się przejechał 40 km tam i z powrotem, żeby cukierka dostać. Ale bym się wtedy wkurzył. Powiem wam. Nie, to nie jest cukierek. Kurka wodna, jak to... Dobra, tam. Wycinamy. Nie ma czasu. O. Tak powinno się teraz udać. Się dostać. A się prawie udało. To się wytnie później. O! Pendrive. No dobra, zobaczmy, co na nim jest.
Do tego domu można po prostu podejść od strony lasu, bo nie jest ogrodzony. Dom podobno jest przedwojenny, ale od lat 50. jego właściciel go rozbudowywał w sposób dosyć chaotyczny, dobudowując kolejne piętra, kolejne okna, galerie, pokoje, a wszystko to polane sosem marynistycznym. Najwyraźniej był to miłośnik Krzysztofa Kolumba, co widać na każdym kroku w tym domu. I klimatów związanych z morzem, podróżami, żeglarstwem. Takie tam. Nie było tutaj nikogo tak na oko patrząc z 10, może nawet 15 lat. I dom obłożony z zewnątrz niezwykłą mozaiką popada w ruinę. Wygląda, jakby dach się miał za chwilę zawalić. Ale nie dom jest tutaj najciekawszy, tylko to, co kryją jego podziemia. Do domu nie próbowaliśmy nawet wchodzić, uznając, że to nie jest coś, co by nas zainteresowało. Natomiast zauważyliśmy, że przed tym domem, widać to trochę na zdjęciu satelitarnym, stoi jakiś stary samochód i tak naprawdę to nas skłoniło, żeby do tego domu się w ogóle przemieścić. Przed domem stoi Mitsubishi Galant, jak się później okazało, z boku jest napis Galant serii Sigma. Ma taką literę grecką, potem sprawdziliśmy, że to jest Sigma. Galant jest w zaskakująco dobrym stanie, jest kompletny. Widać na nim jeszcze ślady zielonego lakieru. Kiedyś był zielony, teraz jest też zielony, bo wyrósł na nim mech, a mech przykrył śnieg. Ale auto wygląda zaskakująco dobrze i prawdopodobnie jakby wlać mu paliwo i podłączyć akumulator, to być może wyjechałby nawet stąd o własnych siłach. Chociaż też wygląda na nieużywany od dobrych 10-15 lat. Z tyłu ma nawet jeszcze tablice rejestracyjne, ale ktoś je przeciął. Prawdopodobnie, żeby nie dawało się dojść w ten sposób do właściciela. Chociaż można zaryzykować twierdzenie, że były to tablice WIO warszawskie. WIO to Praga Południe, chociaż samo auto w Warszawie nie stoi.
A to jest dopiero początek. To jest dopiero początek, bo pod domem znajduje się ogromny garaż. A w tym garażu stoją kolejne samochody, prawdopodobnie należące do tego samego nieżyjącego już właściciela. Po wejściu do garażu zauważyliśmy w oddali kontur jakiegoś samochodu. Początkowo myśleliśmy, że to jest Opel, ale jak się podeszło bliżej, to dało się zauważyć, że to jest samochód amerykański. Tablice TO z czasów sprzed 76 roku, nie potrafimy ich dopasować do żadnego województwa. Warszawa miała literę W w tamtym czasie. TO nie pasuje do niczego. Ale tablice wyglądają na prawdziwe, więc może po prostu brakuje nam informacji. Samochód to jest Plymouth Valiant z roku 1964. O ile jego tył wygląda jeszcze względnie dobrze, o ile wnętrze wygląda jeszcze powiedzmy akceptowalnie, to niestety przód i bok są w strasznym stanie. Drzwi są wymontowane z jednej i z drugiej strony. Kanapa została właściwie już zeżarta przez myszy i nic z niej nie zostało. Błotniki są całkowicie zjedzone. Maska jest przywalona jakimiś rzeczami. Nie da się dostać do silnika. Auto prawdopodobnie trafiło tutaj jeszcze przed rokiem 79, bo wtedy musiałoby być już przerejestrowane, a nie jest. Także zapewne stoi tutaj grubo ponad 40 lat. A za nim stoi jeszcze starszy samochód. Tutaj też przód był grubą zagadką, bo najwyraźniej ktoś go przerobił, żeby przypominał coś innego. No ale potem udało się stwierdzić po bocznych klamkach, że niewątpliwie jest to Fiat 1100 z lat 40. Charakterystyczne klamki takie schowane ma.
To jest taki Fiat, jakiego mieliśmy początkowo podobno produkować w FSO, tylko że ktoś mu zupełnie zmienił przód nadwozia. No i teraz już to bardzo utrudnia jego identyfikację. I ten samochód już żadnych tablic rejestracyjnych nie ma. I stoi tutaj prawdopodobnie jeszcze dłużej, bo stoi w takim miejscu, z którego już chyba nie ma wyjazdu. Więc można przypuszczać, że to auto stoi w tym miejscu od co najmniej 50 lat. Co jest w ogóle niesamowite, bo... O, przepraszam, tutaj fińska latarka trochę weszła w kadr. Wnętrze też zadziwiająco kompletne, są nawet szyby. Tak naprawdę ten Fiat 1100 jest w lepszym stanie chyba niż ten Plymouth Valiant. Udało się też dowiedzieć, że ten amerykański samochód brał udział podobno przez moment w filmie polskim Hydrozagadka, ale nie oglądałem tego filmu, także dokładnie nie wiem, czy tak było. To już wszystko, co kryje garaż pod tym niezwykłym domem. Wiem, że nie wolno wchodzić w takie miejsca i gorąco to odradzam. Natomiast uznaliśmy, że trzeba to zdokumentować, trzeba to pokazać, bo to są po prostu bardzo ciekawe zabytki, a kryje się za nimi zapewne jeszcze ciekawsza historia.
A jeśli temat car spottingu nie jest Wam obcy i lubicie dobry car spotting, to chciałem Wam coś polecić i teraz będzie bezczelna reklama, za którą nie dostałem pieniędzy, po prostu tam kolega mnie poprosił, no to stwierdziłem, to jest dobre, więc to pokażę. W Classic Auto był dział o car spottingu za czasów PRL. Był odcinek o samochodach amerykańskich, o super samochodach włoskich jak Alfa Romeo, Freccia, Dioro, był o niemieckich, tam Mercedesach 500K, takie rzeczy, był o Porsche, był o polskich prototypach i był o samodziałach. I są tam zdjęcia naprawdę niepublikowane nigdzie wcześniej, nigdy wcześniej ich nie widziałem, które pokazują, co jeździło po Polsce i jak się popatrzy na to, co jeździło po Polsce od tych lat 50. powiedzmy do późnych 80., no to oczy wypadają, tutaj trzeba je trzymać, biegają po podłodze, piszczą i kwiczą, także polecam Wam Classic Auto i tę serię z car spottingiem. No i to już wszystko na dzisiaj, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak tak, to super, a jak nie, to nie super. Nara!